Wojewódzkich z okazji Święta Policji. Samorządowcy z naszego powiatu otrzymali brązowe medale za zasługi dla policji. No i rzeczywiście, tak jak pan poseł powiedział, niektórzy mówili, że to druga rzecz, którą od policjanta otrzymali po mandacie. Ale muszę powiedzieć, że to nie przecież dla wyróżnień czy odznaczeń wspieramy policję, naszą policję powiatową. Dlatego, że zdajemy sobie sprawę, że bez odpowiednich instrumentów nie uzyskamy efektów, które od was przez samorząd i przez społeczeństwo jest, są oczekiwane. A te oczekiwania rosną, bo, szanowni państwo, potrzeba poczucia bezpieczeństwa zawsze była jedną z najważniejszych potrzeb w życiu człowieka. I ta potrzeba rośnie. Wy spełniacie te, te oczekiwania, ponieważ jak wszelkie badania statystyczne mówią, to zaufanie do policji rośnie, yy, przestępczość spada, jest, zwiększa się wykrywalność, czyli jakby proces jest, proces jest odpowiedni, on idzie w odpowiednim kierunku. Być może zawsze jesteśmy z tyłu, tak, jako policja za, za przestępcą, bo, bo to przestępstwo zawsze jest najpierw, a później jest reakcja. Ale mówiąc tutaj o, o instrumentach, o, o tym monitoringu miejskim, o, o dofinansowywaniu samochodów, uważamy to za rzecz oczywistą, żeby was wspierać, aby móc od was również wymagać. A to, że jesteśmy usatysfakcjonowani, o tym świadczy chociażby dzisiejsza nasza obecność, nagrody przyznane jak co roku na wniosek komendanta powiatowego i nasze takie codzienne wsparcie we wszystkich waszych sprawach. Szanowni Państwo, z okazji waszego święta chciałbym przede wszystkim wam podziękować. Podziękować za wasz profesjonalizm. W tym roku chociażby były dwie nietypowe rzeczy, które, których do tej pory nie robiliśmy. Przystanek P A T i strefa kibica. Widziałem, jak się przygotowywaliście do jednej i do drugiej. Obserwowałem na, na radach, chociażby w Urzędzie Miejskim, na, na spotkaniach, że podchodzicie do każdej z tych spraw bardzo profesjonalnie, staracie się dowiedzieć, przygotować, zrobić to jak najlepiej i naprawdę, naprawdę dlatego później dobrze to, dobrze to nam wspólnie wychodzi. Szanowni Państwo, po podziękowaniu przychodzi czas na życzenia, więc życzę Wam satysfakcji, jak pan poseł powiedział, powiem dostatniej, również tej finansowej z wykonywanej funkcji. Życzę Wam wszelkiego dobra, powodzenia, tego, aby Wasze służby były przede wszystkim dla Was bezpieczne, aby ta pomoc niesiona społeczeństwu była, była dla Was, dla was, nie, nie musiało się to wiązać z, z ryzykiem. Deklaruję dalsze wsparcie ze strony samorządu, a dziś życzę wszystkim radości i wielkiego świętowania z okazji tak ważnego święta. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.